Muszę o wszystkim powiedzieć klanowi. Strumieniu, musisz mnie posłuchać. Miałem sen. Znam całą prawdę o Czarnej Gwieździe. I jaką prawdę, pręgowana łapo? Miałem sen z klanu Gwiazdy. Poprzednia przywódczyni, Wierzbowa Gwiazda, mi o wszystkim powiedziała. Już wszystko wiem. Wierzbowa Gwiazda nie zginęła przypadkiem. Zabił ją sam Czarna Gwiazda. To on to wszystko zrobił. Chciał on przyjąć przywództwo, dlatego to zrobił. Nie chciał czekać, aż w końcu go dostanie, więc sam się o to poprosił. Potem okłamał cały klan, że Wierzbowa Gwiazda zginęła przypadkiem, ale to nie był żaden przypadek. To on sam ją zabił. Strumieniu, musimy powiedzieć o tym klanowi. Jeśli miałeś sen z klanu Gwiazdy, to znaczy, że to wszystko jest prawda. Zawsze wiedziałam, że coś jest nie tak. Wierzbowa Gwiazda zawsze była silna i nie wierzyłam, że coś jej się stało. Dobrze, pręgowana łapo. Powiemy o tym wszystkim klanowi. Musimy natychmiast. Nie możemy czekać dłużej, zwlekać. Wystarczy, że byliśmy już długo okłamywani. Drogi klanie, muszę wam coś powiedzieć. Miałem sen z klanu Gwiazdy i muszę wam coś powiedzieć o Czarnej Gwieździe. To nie może zostać ukryte. Pręgowana łapo, czy coś się stało? Mów, pręgowana łapo. To wszystko, co powie pręgowana łapa, jest prawdą. I wierzę w to, bo przesłał mu to sam sen klanu Gwiazdy i nasza przywódczyni dawna. Wszyscy chcemy poznać tą prawdę, więc powiedz, co było w tym śnie klanu Gwiazdy i co powiedziała ci nasza przywódczyni. Proszę, proszę, mój własny uczeń. Buntuje mój klan przeciwko mnie. Pożałujesz tego wszystko, co powiedziałeś. Jeszcze nie sądzę, że wygrałeś. Wy wszyscy zostaniecie straceni. Nie poradzicie sobie beze mnie. A ja wam to udowodnię i wrócę tutaj jeszcze. To wszystko już zostało ujawnione. I teraz nikt ci już nie uwierzy, nawet sam klan Gwiazdy. A teraz zostałeś tylko wygnańcem.
Ja wam wszystkim jeszcze pokażę, że nie jestem wygnańcem i to ja będę rządzić tymi lasami. A gdy będziecie chcieli do mnie wrócić, zrobię sobie z was futro na własne legowisko. Jeszcze wam wszystkim pokażę, na co mnie stać. Co teraz? Kto zostanie przywódcą, skoro teraz nie mamy przywódcy? Strumieniu, czy masz może pomysł? Ja, Strumień, myślę, że powinien być to złote futro. Dobrze, obiecuję ten klan prowadzić na własną śmierć i życie. Bronić klan swoimi łapami. Jeszcze dziś powinna się odbyć ceremonia, aby został przywódcą. Nie możemy czekać. Ja, Złote Futro, od dziś będę nosił imię Złota Gwiazda i obiecuję bronić ten klan za własną cenę życia. Możecie na mnie polegać, nie zawiodę was, obiecuję.
Honest, it might.